Cześć, witajcie. Na początku chciałbym Wam życzyć zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. No przede wszystkim zdrowych, bo mamy takie wariackie czasy, że dziś chyba już wszyscy doceniamy zdrowie, ale też nie o tym. Chciałbym Wam tak szybciutko jeszcze przed samymi świętami pokazać kanny po dwóch tygodniach od wsadzenia ich do donic. Dwa tygodnie temu zamieściłem filmik Wybudzam wszystkie kanny. Minęło dwa tygodnie, proszę spojrzeć. Tak wyglądają kanny. I o ile e, ta kanna nie była w ogóle uśpiona, czyli ja ją miałem przez całą zimę, malutką oczywiście, ona teraz podrosła, ale nie była uśpiona, o tyle na przykład Durban już wyskoczył e, z kłącza. W tej chwili ma, no nie będę go mierzył, ale tak na oko powyżej pięćdziesięciu centymetrów. Obok pięknie prezentuje się już kanna Wolfsong. Jak widzimy, większość zdecydowana. Kleopatry tutaj są obok, z boku generał Eisenhower. Wszystkie wyskoczyły. Kilka słonecznych dni w ostatnim tygodniu gwałtownie przyspieszyły ten proces. Zobaczcie, tutaj niżej pod stołem też już wyskoczyły niektóre kanny, ale to nie jest dalej to, co te na górze. Tam jest więcej słońca i od razu jest efekt. Tak jak zawsze powtarzam, kanna to jest słońce, nawóz i woda. Te trzy składniki gwarantują nam sukces. Tutaj będą jeszcze mm, trochę ciemno, ale to są moje siewki. Tutaj w narożniku, w kąciku, one już są całkiem pokaźnej wysokości. Mm, no jest ich tutaj kilkanaście. Zobaczymy w sezonie, co z nich wyrośnie, jakie to będą kwiaty. Jeszcze raz wrócimy do kann. Tutaj kolejne również wyskoczyły dość ładnie. <coughs> Przepraszam, przed nami zostało jeszcze około półtora miesiąca do wsadzenia kann do gruntu. No więc wyobraźcie sobie, jakie one będą duże w momencie wysadzania. No ale też o to chodzi w tym wszystkim, tak? Żeby je wysadzić do gruntu i po krótkiej chwili, żeby nam zaczęły kwitnąć. W tym tkwi cały sukces tego wczesnego wysadzania i, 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 no i pracy z tym związanej, bo trzeba te kanny przynieść z garażu, gdzieś tam wysadzać do donic. Często jest tak, że je wystawiamy na dwór, żeby się wietrzyły jeszcze, żeby już w słońcu troszeczkę, słońce operowało troszeczkę na nie, żeby się przyzwyczajały do temperatur. Ale gwarantuję, że to wszystko jest warte zachodu, bo później mamy wspaniały efekt. Kochani, jeszcze raz na koniec. Zdrowych, wesołych świąt wszystkim życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.